Dobra, dobra. E, Panie trenerze, dzisiaj dwa sparingi. E, bardzo prosiłbym o krótkie podsumowanie tych dwóch sparingów na początek.
Ciężko, ciężko coś podsumowywać w taki, grając w takich warunkach. No, no niestety nie udało nam się w tych, w tych meczach zrealizować tego, co, co żeśmy zakładali przed, me, przed meczami, tak? A więc no, trudne warunki, wciąż padający śnieg, praktycznie e, śnieg po kostki na boisku, a więc, a więc e, ciężko wymagać od chłopaków, żeby, żeby zrealizowali to, e, nad czym żeśmy pracowali cały tydzień. E, I, i, i to, co, czego chcemy, co chcemy wymagać od chłopaków. E, Jedyne, za co trzeba im, trzeba chłopaków pochwalić, to za zaangażowanie, za podejście, za zostawienie naprawdę trochę zdrowia w tych trudnych warunkach. No i najważniejsze, że się nic nikomu nie stało.
Panie trenerze, odbyły się już cztery spotkania sparingowe. Czy zawodnicy testowani, którzy w nich zagrali, na którymś, jak to się mówi, można zawiesić oko, czy, czy któryś z nich pozostanie w naszej drużynie? Coś można już na ten temat powiedzieć?
Znaczy się, no myślę, że w tym tygodniu już, już z niektórymi chłopakami będziemy realizować, kończyć, kończyć dogadywa, dogadywanie sprawy finansowe i, i myślę, myślę, że część z tych chłopaków zostanie. Ale nie ukrywam, że mamy jeszcze miesiąc i przez ten miesiąc pewnie, pewnie jeszcze jakichś chłopaków będziemy, będziemy sprawdzać, będziemy testować, choć e, życzyłbym sobie tego bardzo, żeby już na koniec przyszłego tygodnia ta kadra e, praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach była, była zamknięta.
Proszę nam powiedzieć, na jakie pozycje szukamy tych zawodników?
Cały czas y, priorytetem jest napastnik, tak, a więc y, tego nie, tego nie ukrywam, ale y, jak y, przydarzy się jakiś i pokaże się jakiś zawodnik, y, który gra na innej pozycji, a, a, a będzie ciekawym zawodnikiem, będzie prezentował umiejętności takie, które, które będą pasowały do naszego, do naszego stylu gry, to na pewno będziemy też się takim zawodnikiem interesować.
My w tych sparingach nie zwalniamy tempa, bo w środę kolejne spotkanie, później w niedzielę w Lubartowie kolejny sparing.
Tak, teraz jest, jest taki okres, gdzie nie dość, że jest dosyć wzmożony, wzmożony wysiłek na treningach, to dochodzą nam teraz mecze sparingowe co trzy dni przez, przez najbliższe dwa tygodnie, a więc no czeka chłopaków naprawdę trochę, trochę, trochę pracy, jeszcze, chyba jeszcze większe, większego wysiłku niż do tej pory. No ale tak tym się cechuje okres przygotowawczy, a więc, a więc tutaj się nie ma co dziwić. Mówię, najważniejsze to jest to, że na razie oprócz no, Bartka Sobotki, który jest kontuzjowany, te kontuzje nas omijają i to jest w tym, w tym momencie najważniejsze.
Dziękuję bardzo.